Zablokowanych, chłopie, wyjebanych. An application fatal error, kurwa. Ty, ty nie kurwaj mnie.
Ja, ja tam jak miałem stary kanał <laughs> na YouTubie, nie wiem ile miałem lat, dziesięć, osiem, no tam wiesz, nagranie było takie. Jak używać Huzuni w Minecrafcie. Było nagranie, jak, jak używać Huzuni w Minecrafcie. Miałem dwie łapki w górę. Stary. To było coś dopiero.
Stary, ja nie... Kurwa, nie wysyłałeś tego kiedyś?
Nie, nie, nie.
Ty no ładnie, kurwa, z mola. <laughs> Ale pięknie teraz na streamie wygląda, co?
Co ty masz za internet? Czy, z czego ty masz internet?
Ja?
Z Orange'a?
E, sąsiada. Żartuję. Ta, z Orange'a. Ja nie mam Orange'a, jestem w Anglii. Znaczy w Orange to jest w sumie i i kurwa.
To co ty masz tam za internet?
Jak on nie ma internetu.
Ta, ja chłopie na podczerwieni napierdalam.
To na, na Bluetoothie.
Ty, ale co tu się odpierdala, kurwa? Że tu się taki lagens dojebał, to ja nie wiem. <laughs>
A po co ty w tej Anglii mieszkasz? No, na co to komu?
Kurwa, nie wiem, też się zastanawiam.
Dobra, wchodzę w statystyki, sprawdzam, czy tam w Anglii macie koronawirusa.
E, jest, jest, nawet jest u mnie w mieście.
Zara.
Zresztą ja mam, kurwa, też dawno, więc gitara.
Przecież RojeK ma, kurwa. <laughs> Pierwszy przypadek.
dwudziestego siódmego, chłopie, leciałem stycznia, kurwa, przez Londyn, Luton, wracałem z Polski. Od tamtego momentu, kurwa, trzy tygodnie, kurwa, tak kaszlałem jak pojebany, chłopie, mówię, koronawirus, chuj, nie idę się, nie badam.
Ty jesteś lo?
Bo już jeden tutaj mam stwierdzony przypadek.
Anglia to England, nie?
Ej, yo, Great Britain.
Ty byku nie ma England. Grace, India, U I A, San Marino.
Great Britain, mate, albo United Kingdom.
Ty, ale w sumie każdy tak widzi minusy w tym wirusie, nie?
Ta. Jakie tam, kurwa, te, o ty, odlagowałem.
Ja, a ja, ja, ja na przykład widzę w tym plusy, nie?
I zlagowałem jeszcze raz.
Ja też widzę w plusy, na przykład smog nad Chinami zniknął, bo nikt nie jeździ samochodem, proste i logiczne.
Bo ja, ja na przykład, ja na przykład dzwonię do roboty, no ja z Włoszech wróciłem, nie?
No.
Przychodzić, a oni do mnie, nie, tydzień weź urlop.
Co tu się odpierdala, chłopie? Czarny ekran.
Nie ma, nie ma.
No co, kurwa, dzwonisz do roboty, że byłeś na...
Nie ma streamowania. Czekaj.
Dzwonisz do roboty, dzwonisz gdzieś na przykład, że byłeś we Włoszech na weekend i chuj, nie musisz dzwonić do roboty.
Nie ma y, koronawirusa w Anglii, co ty gadasz?
No jest, kurwa, nie pierdol.
No nie ma, bo nie ma w statystykach tego.
Te statystyki.
No statystyki są koronawirusa. Ja nie wiem, co to dalej jest Diamond Princess, co to za miasto jest? Co to za kraj? To jest jakieś miasto w mieście.
Koronawirusy, kurwa, sobie wymyślili.
To. Nie mam bekę z koronawirusa.
Yy, kurwa, co tu się odpierdala? Yy, nie mam pojęcia.
A co, znowu cię kraszuje?
Stary, ja nie wiem, co tu się dzieje, ale zobacz sobie streama. <laughs> Polecam. Yy, Magda, yy, czekaj, ja to spróbuję.
Dobra.
A, ponapierdalać co mogę. I to mi też nic nie daje, ale... O, lubię ten dźwięk. Opa, cyk, jestem geniuszem. Jestem kurwa geniuszem. Tylko włączyłem wszystko nie to, co chciałem, dobra. Kurwa by mnie było słychać i gitara. Halo? <laughs> No, kurwa, to mnie robicie.
Halo?
Kurwa. I co się teraz dzieje? O, dobra, działa.
<laughs> Halo, RojeK.
E, e, nie wkurwiaj mnie.
Halo.
Halo.
No halo, no słychać
Halo, Rojek.
Halo, ha, halo, Amiru, halo.
cię, kurwa. No słyszę cię.
<laughs> Nieprawda.
zero zero jeden.
zero zero jeden jedenaście, zgłaszam się.
dziesięć cztery.
<laughs> Fajnie.
<laughs>
E, kurwa, nie mam pojęcia, co zrobić na tego E T S. Działaj! <laughs>
Weź to kurwa, wy...
Ile ty masz syfu na pulpicie?
Ty weź wyklaskaj to.
Nie syfu, tylko kurwa ważnych plików.
Wy... Wyklaskaj to.
Ta, dokumenty biznesowe.
Dokładnie.
No ja tam sprawdzę, co ty masz, co tam streama, zobaczyć, zobaczyć.
<laughs> Kurwa, patrz go, jebany detektyw będzie oglądał te moje rzeczy.
Respekt Classic.
Chopie, kurwa.